Son of a wolf, when the fight is calling, son of a wolf, and the night is dark.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, kłaniam się nisko. Z tej strony Martallix. E, I dzisiaj znowu sobie gramy w Hearthstone'a, lecz tym razem nie będę sam grał, ponieważ ze mną jest drugi przyjaciel grający również w gry, e, dość wyimaginowany oraz dość pijany. Z nami jest bowiem...
A, a że już?
No, możesz.
Ale co tak naprawdę? Mm, Dobra, no to y, cześć, witajcie, tutaj Drunk Sorcerer, jej!
Nie, tak żartuję to.
Proszę o, o klaski.
<laughs> To było, to było najgorsze wejście, jakie mogłeś sobie wymyślić.
Wiem.
Dobra. Okej. W takim razie będziemy sobie grać w ten. E, w normalną rozgrywkę, nie w jakiegoś tawerny bro, bra, brawla. Proszę bardzo, hop. Tak.
O.
Wyzywam cię na, wyzywam cię na pojedynek mistrzów. Tak, pozdraw, pozdrawiamy mistrzów.
Dobrze.
Czekaj.
O, to cię zaskoczę.
A to ja też ci zaskoczę. Już. Prawdopodobnie teraz będę miał ścinki. Choć mam nadzieję, że nie. Uuu. Dalej bez ścinek. Wytrzymasz? Dasz radę? Komputrze, działaj! Mam już nowy mikrofon, może to słychać, może nie. I teraz zbieram na nowego kompa, więc zobaczymy, co to będzie. Wow, udało się nawet bez tego. Bez czegoś. O! Czyżby Grim Warrior?
W sumie nie jestem do końca tak, nie, nie wiem, nie wiem.
Tak, dobra, ty masz Grim.
Po tym rozdaniu nie wiem.
Dobra, masz Grim Warriora, wiem o tym. Wiem o tym. Przywitamy się.
Znaczy mam jeszcze kontrolę, nie, ale to takie co trochę upośledzone.
Ale jak znam ciebie, to masz... To, to masz Grim. Ma, masz Grim Warriora.
Skądże?
Wiem o tym. Dobra. O, gramy sobie na mapce trollowej. Jej, moja ulubiona mapka.
Jej.
Dobra. Dobra, dobra.
Stukłem klejnot.
A ja, a ja rozwaliłem liny.
Hmm, jak się... O!
Szczerze jak ten, jakby istniał Hearthstone w rzeczywistości, były te mapy takie by, to ja bym chętnie kupił właśnie sobie tą mapę trollową, bo trollowe mapy są bardzo fajne. Co tam masz? Za kartę?
O!
Warbot! O nie, czy to jest... Czy to jest Warbot? O nie.
Skądże?
Me.
I zastanawiałem, co rzucić.
Enrage? Co jest Enrage?
Yy, szał. Tak zwany.
A, dobra.
Nagrywam. Nie wiem gdzie jest. Wybaczcie mi. Tak to już jest, jak się nie wywiesza karteczki. Jak zwykle straciłem czas. Mm. Tu, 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 tu.
Wow.
Hi, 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 catch my friend.
Tak.
Zrobiłem troszkę taki błąd, bo mogłem ten, ale dobra. Teraz wszyscy, teraz wszyscy w tej turze, wszyscy, którzy znają się dobrze na Hearthstone, zrobili takiego solidnego face palm, takie.
Albo ten,
Bo, bo wiedzą, co ja zrobiłem.
Boż, nie wiem, czy to rzucić, czy nie, to, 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 to będzie złe, ale mnie uratuje przez jak...
A rzucaj, a rzucaj, proszę bardzo. Zapraszam do rzutu. Wow.
Dobra, zagrajmy kontrolnie, tak.
Wow. Tak.
Kontrolnie? Hmm, czyli to nie był ani Snake Trap, ani Freezing Trap, to to może być Beer Trap.
<laughs> Skąd wiesz, że to jest Beer Trap, stary?
Bo się tym jarałeś i wiem, że to wsadziłeś przed chwilą do talii i wiem, że to jest Beer Trap.
A jesteś pewien?
O, czyżby Grim Patron?
Ra...
Znaczy Face Hunter?
Jesteś pewien, że Face Hunter? Co, tylko dlatego...
Nie, serio, masz tą talię zrobioną jak, jak Face Hunter.
Nie, dlaczego? Ja mam tylko Wolf Ridera po prostu.
Tak, do tego masz jeszcze ciepacza tych, y, jabłek i sierżanta.
Ciepacza i jabłek. Jesus. To, to, to jest najlepsza nazwa, jaką słyszałem. Ciepacz i jabłek. Ej, ścina! Nie, proszę. Nie! Wróć. O.
I chyba przegram. I dlatego, że nienawidzę Face Hunterów.
Tak mówisz?
Mówię. Dobra.
Yeah. No nie, ścina mi znowu, tak jak ostatnio. Nagrywamy to chyba trzeci raz, bo mi ścinało co chwilę i głupio to wyglądało. Tak na razie jest w miarę ok. Charge forward! Aha, czyli y, Grim. Tak. Albo?
Zawsze to może być kontrola.
<laughs> Tak? Z, z tą kartą?
Którą?
Z tą, którą właśnie wyrzuciłeś.
Wyrzuciłem dwie karty.
E, chodzi mi o Berserkera.
Y, nie, on, on gra w kontroli.
Tak? Hmm. Ciekawe. Na co ci to było?
Wyczyściłem ci praktycznie stół.
No, tylko że już wróciłem. Jeśli chodzi o ilość kart. Więc wiesz, nie, nie wiem, czy to byłoby ci, to było ci aż tak potrzebne, no ale dobra.
Okej. Okej.
Okej, okej.
Mam nadzieję, że dobiorę Healbota.
Czyli masz Hillbota.
Wiesz, co ci powiem?
Eee, domyślam się. Pal Grim Warrior, dobra. Dobra, wszystko jasne. Jezus Maria, serio?
A wiedziałem.
No ja też wiedziałem, że to jest Grim.
W sumie mogę... Nie, w sumie jest okej. I tego jednego tak.
Nie.
Nie ma to jak mnożyć Grim Patrony.
Aha. No jeden Grim Patron mniej.
No.
Dobra, to zróbmy tak w takim razie. Czy to ujdzie? Kurde, nie.
Your magic shall not save you.
Chociaż? Hmm.
Okej. Okej. Bij w tego po prawej.
Dobrze. Tak zrobię.
Mówisz, że chcesz mi wyczyścić stół z Grim Patronów.
Masz drugiego na ręce i wiem to doskonale.
Nie.
Nie.
Okej. No problem, my friend.
Wiem, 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 że masz drugiego Grima na ręce.
Łoho, ho, ho, ho! E, nie wyjdzie mi combo, trudno. Tak też może być.
Aha. Aha. Nie no, czemu nie? Nie no, czemu nie? Musisz.
Co?
Yy, moi widzowie, on bardzo chciał mnie pokonać na wizji. Tylko dlatego się zgodził ze mną nagrać. Yy, no i także tego. Zadowolony jesteś?
Bardzo.
Świetnie. Bardzo się cieszę z tego powodu, że mogłem ci yy, tam, prawda, yy, pomóc w, yy, w zwalczaniu depresji. Mm.
No to jest moja wersja Grim Patrona i ja, ja nią bardzo lubię grać i stworzyłem ją tylko dlatego, że nie mam niektórych kart, których potrzebuję.
Niestety nie, nie. Wiesz, że ja w Face Hunterze <laughs> też nie mam kart niektórych i po prostu użyłem zamiast nich jakieś.
Tak, i źle grasz Face Hunterem, powinieneś się bić tylko w twarz, nic więcej.
Nie, tylko że wiesz, akurat jakbym bił tylko teraz w twarz, to by... Ja wiem, jak się gra Face Hunterem, tylko jakbym teraz ci bił w twarz tylko, to bym już nie żył.
No. No właśnie dlatego to Face Hunter jest bez sensu, nie wiem jak on działa.
Dobrze działa, bo ja już niejednokrotnie nim wygrałem.
Ale to musisz bić tylko w twarzy, to jest prawdziwy Face Hunter.
Dobra, tylko że w tym momencie nie miałem jak. Pomyśl.
Nie miałem tamta.
Tylko że miałeś w luj dużo tych yy, po prostu stronników i co? Ja bym już nie żył teraz, gdybym ci nie pozabijał ich. Dobrze o tym wiesz.
Hmm.
Tak wiem. Aha, no tak. Także tego.
Wyrzuć rannego stronnika.
Słucham?
Wyrzuć rannego stronnika albo go zrań jakoś, bo chcę rzucić egzekucję.
A, idź pan.
Wow. Bij w Grim Patrony i tego miotającego.
Ok. Nie ma sprawy.
No i teraz będziesz musiał mi rozmnożyć, jak chcesz je zabić. Chyba że masz tego... Kill Commanda. O, o. I co teraz mądry Martallix myśli? O, o, dobrze, dobrze.
No i tak.
Pozostaje modlitwa, żeby, żebym nie miał żadnego czegokolwiek, co zadaje obrażenia.
Tak powiadasz?
Powiadam.
No dobra.
Ale wiesz, co ci powiem.
Że już nie żyje. On, on się teraz będzie y, wychwalał tym przez cały miesiąc, zobaczycie.
O, o. O. Idealnie.
No. I on teraz będzie się tym chwalił przez cały miesiąc, że wygra ze mną. Zobaczycie.
Nie, jakbym pokonał kogoś lepszego, może bym się chwalił.
A i tak się będziesz chwalił.
Wiem.
No.
Dobra, G.
Ym, także to, także wygrałem. Dziękuję za fajną grę. No sorry, Drunk, tak wyszło, że akurat przegrałeś.
E, więc no cóż, widzicie, jestem taki dobry i w ogóle, więc e, no możecie tam e, próbować.
To może jak przegram, to może taki rewanżyk dla mnie.
No, no, no nie, wiesz, jak tak wolę się, idę się chełpić tym, że wygrałem i w ogóle i, <laughs> i dzięki wam wszystkim bardzo za oglądanie. E, no i cóż, życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, nie wiem, zależy kiedy to oglądacie. No i o poranku, dobrze, jeszcze miłego poranka, chociaż wątpię, żeby teraz w roku szkolnym ktoś oglądał to w pora poranki, a chyba że ktoś się natrafi, kto już nie chodzi do szkoły, albo jeszcze nie chodzi, na przykład na uczelnię.
Jeszcze by zapomnieć o poranku. Albo ogląda to ktoś w weekend.
A no, też możliwe, no dobra. <laughs> Ale już życzę w takim razie e, miłego dalszego życia po prostu. <laughs> Trzymajcie się, cześć. Nie. Żegnam. <laughs> No to cześć. Hej.
Cześć i żegnajcie, taki zapraszam na kanał.
Nie, tak, zapraszam na jego kanał, on tam ma jeden filmik, e, przepraszam, dwa, w których nic nie robi, więc no cóż.
Dwa. Wie, jeden filmik jest taki, z- zrobiłem w programie do montowania i, intro i to było, to jest outro, a w drugim to jest opowiadam, zrobiłem film, dlaczego nie nagrywam filmu.
I w pańcie. Tak.
No.
Także no cóż, dzięki wam za wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, cześć!